Bardzo mi to pomogło. Dlatego ja cały czas głośno mówię, że jakby nie można się bać terapii, bo to, że ktoś idzie na terapię, to nie znaczy, że ma coś nie tak z głową. Tak, to było bardzo niezdrowe, bo ja po prostu jadłem jeden posiłek ciepły raz na 3-4 dni, bo mój żołądek nie był w stanie przyjmować pokarmu. Dla mnie to nie jest żadna nowa sytuacja, że ja jestem z dziewczynkami od rana do wieczora. Dziewczynki potrzebują i mamy, i taty.
A rozmawialiście już na przykład na temat, no ja wiem, że to jest taki kontrowersyjny temat, no ale jednak nie oszukujmy się, dzieci kosztują.
Zrobił mi przysługę, bo jak mnie wyrzucił, to ja się wziąłem do roboty. Ja robię teraz rzeczy, które mi sprawiają przyjemność. Oglądanie Tańca z Gwiazdami do nich nie należy.
Maćku, hej!
Hej.
Wyglądasz fenomenalnie, jak się czujesz?
A dziękuję, czuję się równie fenomenalnie, jak wyglądam.
To bardzo miło to słyszeć, tym bardziej, że w twoim życiu teraz chyba dość dużo się dzieje.
Tak, dużo się dzieje. Wróciłem na właściwe tory, jeśli chodzi o karierę taneczną. Zostawiłem biurokrację i klepanie maili, wróciłem na salę i tańczę.
Brakowało ci tego?
Bardzo, bardzo. Dlatego dużo tańczyłem w domu, no ale to nie jest to samo. To nie jest to samo, co spotkanie z młodymi tancerzami, którzy są złaknieni wiedzy. Ja wróciłem po tych 5-6 latach nieobecności na scenie, więc pojawiły się nowe pokolenia, a pokolenie trenerskie jest to samo, więc wszyscy ci trenerzy, którzy mnie teraz zapraszają, wiedzą, kim jestem i jak pracuję, więc ja mam okazję rozwijać kolejne pokolenia młodych ludzi. No i to jest coś, co naprawdę no było takim było taką brakującą częścią mojego życia.
Czy stąd też taka zmiana i metamorfoza, jeżeli chodzi o figurę?
Nie, na figurę, w ogóle jak to brzmi, figura u mężczyzny.
Sylwetkę, dobrze, sylwetkę.
Sylwetka, niech będzie sylwetka. Nie, to był stres. To był stres. Spadło mi 13 kilogramów od 1 września do mniej więcej 21, 24 września spadło mi 13 kilogramów.
Czyli jednak te sprawy prywatne zaważyły na tym, że po prostu tak z twoją sylwetką się wydarzyło, jak się wydarzyło?
Tak, to było bardzo niezdrowe, bo ja po prostu jadłem jeden posiłek ciepły raz na 3-4 dni, bo mój żołądek nie był w stanie przyjmować pokarmu. Natomiast i nie polecam absolutnie takich metod. No teraz jakby jest ten jakiś efekt odbicia, no ale w zanadrzu mam najlepszego trenera tutaj w Polsce, który będzie mnie zaraz maglował, jak wróci, więc no.
Och, no to dobrze, bo mówi się, że właśnie tak jak tutaj rozmawialiśmy, rozwód jest jedną z najbardziej stresujących sytuacji w życiu. Czy ty na przykład już się z tym Uporałeś, poradziłeś psychicznie, czy jednak korzystasz z pomocy na przykład jakiegoś psychologa, no bo życie zmieniło się twoje o 180 stopni.
Ja, tak jak wielokrotnie mówiłem, ja od września chodzę na terapię, zresztą wcześniej też chodziłem na terapię. Pracowałem stricte nad tym właśnie tematem i bardzo mi to pomogło. Dlatego ja cały czas głośno mówię, że jakby nie można się bawić w terapii, bo to, że ktoś idzie na terapię, to nie znaczy, że ma coś nie tak z głową, tylko po prostu potrzebuje wsparcia, tak? Nie zawsze jesteśmy w stanie sami się wyleczyć. Tak samo jak z innymi schorzeniami, nie jesteśmy w stanie sami wyleczyć czasami choroby bez antybiotyku, więc warto jest czasami pójść do terapeuty, on może skierować do psychiatry, można się wspomóc farmakoterapią i to wszystko jest jak najbardziej w porządku. Ja nie żałuję, że po pierwsze poszedłem na terapię, a po drugie głośno o tym mówię, no bo widzę, że to jest cały czas jakoś tam taki temat tabu i trzeba o tym głośno mówić, że terapia jest okej. Więc tak, terapia mi pomogła, teraz jestem z tym w miarę pogodzony, aczkolwiek powiem ci dopiero za parę lat z perspektywy czasu, czy ta żałoba została zakończona teraz, czy ona jeszcze będzie się mielić jakiś czas, no bo wiadomo, ona ma swoje etapy. Wydaje mi się, że jestem teraz na etapie akceptacji, ale nie wiem, spytaj mnie za pół roku, to ci powiem inaczej pewnie.
Ale to też jest tak, że w sytuacji, gdy rozstajesz się z partnerem, partnerką, mając dzieci, no to też musicie mieć ten kontakt. Czy wy macie to już jakoś tak uregulowane, że możecie po prostu się nie kontaktować, jeżeli chodzi o opiekę i o dziewczynki?
Kontaktujemy się tyle, ile jest to konieczne i działa. Działa. Dziewczynki mają oboje rodziców w takiej samej, brzydko mówiąc, ilości, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Oboje jesteśmy zaangażowani, oboje dajemy z siebie maksa.
A jak radzisz sobie jako samodzielny tata?
Tak jak radziłem sobie zawsze. Jakby dla mnie to nie jest żadna nowa sytuacja, że ja jestem z dziewczynkami od rana do wieczora. To jest coś, co miałem przez całe swoje dorosłe ojcowskie życie. Byłem z dziewczynkami wielokrotnie, całe dnie. Był taki okres, że i tygodnie sam, więc samodzielny. No każdy rodzic powinien być samodzielny, prawda? Więc ja mówię, że jestem po prostu tatą, najlepszym, jakim mogę być.
Czyli wbrew pozorom teraz masz trochę więcej czasu wolnego.
Paradoksalnie tak.
Właśnie, no bo skoro ta opieka jest, bo rozumiem, dzielicie się 50 na 50.
Tak jak i ja, i Agnieszka o tym mówiła, mamy podział naprzemienny.
Ale na przykład możecie na siebie liczyć, czyli jak potrzebujecie wymienić jakiś tydzień, dzień i tak dalej, to jesteście na takim etapie, że jedno nie robi pod górę drugiemu?
Dla dobra dziewczyn staramy się absolutnie dogadywać w kwestiach opieki tak, żeby nie było żadnych zgrzytów.
Ale to jest niesamowicie dojrzałe podejście, wiesz? I to jest super, bo tego czasami naprawdę przy rozstaniach brakuje.
Mam nadzieję, że u nas też to tak będzie funkcjonować cały czas, bo dziewczynki potrzebują i mamy, i taty.
A rozmawialiście już na przykład na temat, no ja wiem, że to jest taki kontrowersyjny temat, no ale jednak nie oszukujmy się, dzieci kosztują alimentów. Czy jeżeli ta opieka jest 50 na 50, to po prostu nie płacicie sobie na przykład?
Wszystkie takie tematy, wszystkie kwestie finansowe, materialne i tak dalej, no to będą już tematem ugody i tam o tym rozmawiamy.
Jasne, rozumiem. To w takim razie chciałam cię zapytać, ponieważ wiem, że byłeś ostatnio na edycji, na odcinku programu You Can Dance. Jak w ogóle ci się podobało, jak wrażenia?
Ja jestem ogromnym fanem tej edycji. Nie byłem nigdy w środku w studio, ponieważ trzecia edycja, w której brałem udział, zakończyła się na etapie warsztatów w Barcelonie. Tam byliśmy w 36 osób, do finałowej szesnastki nie udało mi się dotrzeć i słusznie. Tutaj pozdrawiam pana Michała Piróga, który słusznie mnie stamtąd wykopał. Natomiast byłem w środku, studio robi ogromne wrażenie. Tancerze są świetni. To są dla mnie, bo tak jak mówię, ja zniknąłem z tego świata tanecznego, więc dla mnie to są nowe twarze, więc ja widzę świeżość. Poziom jest dużo wyższy niż w poprzednich edycjach, dużo wyższy, naprawdę. I taneczny uczestników, i przede wszystkim choreograficzny, ponieważ to, jacy choreografowie zostali wybrani do tego, żeby tworzyć oprawę show, no to są ludzie z najwyższej półki. To nawet nie jest polskie top, to jest europejskie i światowe top.
Nie żywisz urazy do Michała Piróga, że cię, powiedzmy kolokwialnie mówiąc, wykopał?
Nie, absolutnie miał do tego święte prawo i przede wszystkim miał rację. Miał rację. Dla mnie było za wcześnie na ten program. I z perspektywy czasu jestem dorosły i umiem spojrzeć na takie rzeczy dużo dojrzalej. Zrobił mi przysługę, bo jak mnie wyrzucił, to ja się wziąłem do roboty.
No to czasami tak właśnie w życiu bywa, że jak dostajesz takiego kopa, to się motywujesz. Wiemy, myślę, to wszyscy dorośli. A powiedz mi, czy ty oglądasz, czy zdarza ci się oglądać Taniec z Gwiazdami?
Nie, nie oglądam, nigdy nie oglądałem, bo to nie jest program, który oglądałem wcześniej i teraz też go nie oglądam, bo taniec towarzyski nie jest moją dziedziną.
Ale na przykład żadnych fragmentów na Instagramie i tak dalej też nie widujesz?
Tyle, co mi wyskoczy w tak zwanych aktualnościach i mam automatyczne odtwarzanie wideo, więc to jest tyle, co mi się pokazuje.
A co ci się ostatnio pokazało? Czyje tańce?
Pokazał mi się jakiś release taki z urywek, ale no jakby 3 sekundy i przeskrolowałem.
Okej, a tańce Agnieszki i Filipa ci się pokazują?
No w tych aktualnościach tak, ale no nie oglądam, bo nie mam ochoty.
Okej, bo chciałam po prostu tak, wiesz, zapytać, gdybyś oglądał, jak ci się podobają.
Nie, nie oglądam. Nie oglądam, bo to nie jest coś. Ja robię teraz rzeczy, które mi sprawiają przyjemność. Oglądanie Tańca z Gwiazdami do nich nie należy, bo tak jak mówię, ja tańcem towarzyskim nie zachwycałem się nigdy. Doceniam kunszt, doceniam technikę, doceniam profesjonalizm tancerzy towarzyskich, bo to są, szczególnie ci topowi, to są wszystko, po prostu to są tytani pracy. Natomiast nie jest to coś, co jest w jakiejś takiej mojej estetyce.
Jasne. Tu stawiamy w takim razie kropkę i ostatnie pytanie, jak zamierzasz spędzić Wielkanoc?
Wiesz co, zadecyduję w czwartek w nocy, bo jeszcze nie wiem.
Ale spędzasz z dziewczynkami, czy raczej nie?
To wszystko się okaże.
No dobrze, to w takim razie miłego wieczoru, udanej zabawy, powodzenia w karierze zawodowej i nie tylko.
Dzięki bardzo. Ślicznie dziękuję.